Na koniec każdej udanej rekrutacji mówię najlepszemu kandydatowi szczerze, myślę, że sobie nie poradzisz. To tylko jeden z 5 kluczowych elementów systemu, który znacząco redukuje rotację w biurze nieruchomości. Ciągła rotacja agentów to plaga naszej branży. Właściciele biur tracą czas, pieniądze i energię na procesy, które kończą się odejściem pracownika po kilku miesiącach. Ale problemem nie jest rynek, problemem jest brak systemu. W tym filmie pokażę Wam 5 kroków, które musicie wdrożyć, żeby wasi agenci nie tylko zostawali w firmie, ale też osiągali w niej sukcesy. Wszystko zaczyna się od rekrutacji. Jeśli bierzesz kogoś po jednym spotkaniu bez żadnej weryfikacji, to prosisz się o kłopoty. Żeby znaleźć ludzi, którzy zostaną na lata, musisz mieć solidny proces. Jak to wygląda u nas? Mamy 3-stopniowy etap. Po pierwsze, zadanie rekrutacyjne. Wysyłamy kandydatowi proste 15-minutowe zadanie. Nie sprawdzamy w nim wiedzy, tylko zaangażowanie. Jedną z naszych kluczowych wartości. Jeśli ktoś odpisuje, na to stanowisko nie wysyła się zadań, albo pyta, czy dostanę za to wynagrodzenie? Już wiemy, że nie pasuje do naszej kultury. To jest pierwszy, najważniejszy przesiew. Po drugie, pierwsze spotkanie. Tutaj skupiamy się tylko na wiedzy merytorycznej, sprawdzamy twarde kompetencje. Po trzecie, drugie spotkanie z finalistami. I to jest klucz. Rozmawiamy głównie o wartościach i mentalu. Dla nas to jest ważniejsze niż sama wiedza. Sprawdzamy, czy dana osoba myśli podobnie jak my. I na sam koniec robimy coś, co nazywamy testem zniechęcenia. Mówimy kandydatowi wprost. Słuchaj, szczerze mówiąc, mamy wątpliwości, czy sobie poradzisz. U nas jest ciężko, dużo się pracuje, czasami trzeba zostać po godzinach. Jesteś pewien, że dasz radę? Chcemy zobaczyć jego reakcję, sprawdzamy w ten sposób jego determinację. Drugi powód, dla którego agenci odchodzą, to brak onboardingu. Nie źle przygotowany onboarding, to po prostu jego totalny brak, szczególnie w mniejszych firmach. Jak pytam właściciela, jak planuje wdrożyć nowego pracownika, najczęściej słyszę, no co, będzie ze mną jeździł, będzie patrzył, jak ja pracuję i się wszystkiego nauczy. To jest największy błąd. Nikt nie uczy się sam, tylko patrząc na kogoś. Podstawą jest dobrze zaplanowany proces wdrożenia. Przez pierwszy okres musisz być z tą osobą bardzo blisko. Dać jej pakiet szkoleń do przerobienia, poświęcić jej czas, na przykład przez pierwszy tydzień macie codzienne, godzinne spotkania, gdzie tłumaczysz kluczowe kwestie. Zadania deleguj stopniowo. Zacznij od małych kroków, niech wykona parę zimnych telefonów, a ty odsłuchaj i oceń te rozmowy. Trzecią rzecz, którą musisz zweryfikować już na etapie rekrutacji, to czy kandydat ma pieniądze na start. Bądź w tym brutalnie szczery. Powiedz wprost, w tej branży większość agentów przez pierwsze 3, a nawet 6 miesięcy nie zarobi ani złotówki. Mamy tylko prowizję, nie ma podstawy. Czy ma pan, pani odłożone powiedzmy 30 tysięcy złotych, żeby przetrwać ten okres? Musimy mieć pewność, że ta osoba ma oszczędności. Jeśli ich nie ma, to choćby była najbardziej zmotywowana na świecie, i tak odejdzie. W pewnym momencie przyjdzie stres związany z opłaceniem czynszu i po prostu zrotuje.
Mamy już dobrze zrekrutowaną osobę z oszczędnościami, która przeszła przez świetny onboarding i co dalej? Cele i dobre zarządzanie. Ludzie lubią dążyć do celów, bo to ich motywuje, ale cele dla nowej osoby muszą być małe i osiągalne. Nie dawaj jej targetów jak dla weterana. Zacznij od małych rzeczy, zrób jedno spotkanie pozyskowe w tygodniu, potem 5 w miesiącu, potem podpisz jedną umowę na wyłączność. Zdobywanie małych celi buduje pewność siebie. I druga kluczowa sprawa. Ludzie najczęściej odchodzą nie z firmy, a od złych menadżerów. Jeśli jesteś menadżerem, musisz być w stałym kontakcie z zespołem. Bądź wspierający, ale też wymagający. Nie zarządzaj przez strach. Dobrym narzędziem do sprawdzania atmosfery jest ankieta ENPS, czyli ankieta satysfakcji pracowników. I jeszcze jedna super ważna rzecz. Ludzie odchodzą, bo nie widzą dla siebie przyszłości w firmie. W wielu biurach prowizja to zawsze 50 na 50, niezależnie od stażu i wyników. To prosta droga do utraty najlepszych. Dlaczego? Bo agent, który osiągnie pełną samodzielność, sprzedaje dużo i dalej jest na 50%. W pewnym momencie odejdzie i założy własne biuro. Po co macie oddawać połowę prowizji, skoro sam wykonuje całą pracę, a od biura dostaje tylko umowę i wspomnienie szkolenia sprzed lat? Musisz stworzyć jasną ścieżkę rozwoju. Agent powinien wiedzieć, że jeśli osiągnie określone cele, jego prowizja wzrośnie. Zaczyna od 50%, ale z czasem może dojść do 60%, 70%, a najlepsi nawet do 80%. 80% to mi się nie opłaca. Pomyślisz, ale opłaca się, bo nie założy własnego biura. Lepiej, żeby został na 20% niż odszedł na swoje, co jest codziennością w branży. A dodatkowo, jeśli agent doszedł do 80% w twoim biurze, to najprawdopodobniej wykonał już bardzo dużo transakcji i nie musisz poświęcać mu dużo czasu, a zarabiasz. Wiem bezpośrednio od agentów, że jeśli nie mają ścieżki rozwoju i mają stałe 50%, to po kilku latach myślą o odejściu lub założeniu własnego biura, bo czują coraz mniejszą wartość w twojej firmie. A największą wartością, jaką możesz dać agentowi, są lidy, czyli klienci. Ale pamiętaj, że podział prowizji 80% dla agenta, a 20% dla biura jest zarezerwowany tylko dla najlepszych ludzi, którzy przez wiele lat robią wiele transakcji, zostają agentami roku w danych biurach i są praktycznie bezobsługowi. I taką ścieżkę rozwoju zaobserwowałem w najlepszych biurach nieruchomości, z którymi mieliśmy przyjemność pracować. Jeśli agent dostaje od ciebie stałe wsparcie, fajną atmosferę i przede wszystkim stały dopływ klientów, to nawet przy prowizji 50% nie opłaca się odchodzić, bo te 50%, które zostają w biurze, to uczciwa cena za gotowych klientów. Daj ludziom powód, żeby zostali, a zostaną. A jak znaleźć najlepszych ludzi? Ogłoszenia o pracę to tylko jedno ze źródeł rekrutacji agentów. Ale jeśli zbudujesz mocną markę swojego biura nieruchomości, to najlepsi agenci będą chcieli pracować u ciebie. Jak to zrobić? Opowiadam w tym filmie.